Skandalem ostatnich dni okazało się zatrzymanie Pavela Durova, założyciela popularnego komunikatora Telegram, na lotnisku Le Bourget pod Paryżem. Wzbudziło to ogromne kontrowersje i obawy o przyszłość wolności słowa w internecie. Aresztowania nastąpiło na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wydanego przez francuskie władze. To, co oburzające w tej sytuacji, to przede wszystkim zarzuty, jakie postawiono mężczyźnie. Zarzuca się mu umożliwienie działalności przestępczej na Telegramie poprzez niedostateczny nadzór nad treściami publikowanymi na platformie. Władze francuskie, w tym Narodowe Biuro do Spraw Przeciwdziałania Przemocy wobec Nieletnich oraz Dyrekcja Celna, prowadzą śledztwo dotyczące rzekomego ułatwiania komunikacji przestępcom zajmującym się handlem narkotykami, oszustwami oraz dystrybucją nielegalnych treści. Nie mnie oczywiście dywagować na temat zasadności tych zarzutów, ale w ogólnym rozrachunku do jego aresztowania doszło ze względu na niewystarczającą cenzurę na platformie. To powinno stanowić poważną przestrogę dla innych gigantów technologicznych, w tym dla Elona Muska, który również jest oskarżany o podobne zaniedbania przez Unię Europejską. Oczywiście nie uchodzi wątpliwości, że zorganizowane grupy przestępcze powinny być zwalczane. Niemniej jednak politykom umyka jeden istotny fakt. Większość ludzi korzystająca z takich platform nie jest przestępcami, a wzrost zapędów władzy do cenzurowania wypowiedzi w internecie oraz inwigilacji obywateli powinien budzić nasze poważne obawy o przyszłość wolności słowa w cyfrowym świecie. Sprawa postawiona przeciwko Pawelowi Durowowi może mieć poważne implikacje dla przyszłości Telegrama oraz innych platform komunikacyjnych. Telegram znany jest ze swojego podejścia do prywatności użytkowników i szyfrowania end-to-end, ale teraz, pod wpływem większego nacisku regulacyjnego, niewykluczone, że platforma będzie musiała zmienić swoje podejście do moderacji treści i współpracy z organami ścigania. Jest to niejako kuriozalne, bo Durow jeszcze w 2014 roku, jako założyciel serwisu społecznościowego VKontakte, zdecydował się na emigrację z Rosji po odmowie współpracy z rosyjskimi służbami specjalnymi, które żądały dostępu do danych użytkowników. Nie mam na tyle wiedzy na temat jego życiorysu, aby twierdzić, że jest kryształowo czysty, ale jest to klasyczny przykład człowieka, który trafił z deszczu pod rynnę. Pytanie, jakie powinien sobie dziś postawić każdy internauta, to jak zachować równowagę między prywatnością a bezpieczeństwem w erze cyfrowej. Z jednej strony użytkownicy oczekują i mają do tego pełne prawo, że ich komunikacja będzie prywatna i bezpieczna oraz że nikt nie będzie miał do niej dostępu. Tymczasem z drugiej strony organy ścigania domagają się dostępu do informacji, które mogą pomóc w zwalczaniu przestępczości.
Czy istnieje tu jakiś złoty środek? Czy jesteśmy skazani albo na rządową cenzurę, albo na pełną samowolkę? Odpowiedzi na te pytania będą kształtować przyszłość internetu i komunikacji cyfrowej. Sprawa Durova powinna być dla nas wszystkich sygnałem alarmowym, pokazującym, że musimy być czujni i dbać o nasze interesy w cyfrowym świecie. Nadchodzące tygodnie, a być może nawet i miesiące przyniosą znaczne zmiany w funkcjonowaniu wielu platform komunikacyjnych poza samym Telegramem. Czy będą to jednak zmiany na lepsze? Dajcie znać, co myślicie na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.